Cześć, witajcie w kolejnym kursie charakteryzacji online. Jak należy wykonać profesjonalną łysinę. W takim razie zaczynamy. Plusem jakby tego produktu jest też to, że tutaj ta głowica jest ruchoma, pod warunkiem, że jest odkręcona. Moja jest akurat teraz zakręcona tak mocno, że Wam nie zaprezentuję. Wykorzystaliśmy taką pastę do polerowania karoserii samochodowej.
Zanim przystąpimy do zdejmowania takiej łysiny, musimy się upewnić, że jest już wystarczająco gruba. Zahaczam i sprawdzam, czy mogę unieść, podnieść ten glacan. I tutaj już sam szczyt. Widzicie, że to wszystko po prostu odchodzi bez żadnego kłopotu.
Kolejna rzecz, którą Wam zaprezentuję, to jak sobie poradzić w sytuacji, jeżeli nam łysina pęknie. To skoro mamy już gotową naszą łysinę i jest już ona wstępnie pomalowana, możemy nareszcie zabierać się za jej aplikację na głowie. Punktem, gdzie będziemy starali się koncentrować wszystkie włosy, jest tutaj. Ułożona to nie jest fryzura, tak, jakaś artystyczna. I będziemy nimi otaczać to, co mamy tutaj. Takiego kontrolujemy cały czas z boku, jak to wygląda, czy jest w dobrym miejscu. Starajcie się, żeby jednak te włosy jak najbardziej zebrać do tyłu. Hopsa. I my naciągamy do tyłu. Możecie wesprzeć się jeszcze watą, najzwyklejszą watą. Mam nadzieję, że się nie boisz, że używam nożyczek niedaleko twojego ucha.
Bardziej się boję o moje wyrwane włosy ewentualne.
<laughs> No już mamy prawie. Nieprzyjemne?
Cudowne.
Tak?
No.
<laughs>